Ale grzybnia.
Wiecie co, kochani? Przydałby mi się jakiś nowy eksponat, bo jedyny, który został, to ten tygrys bengalski.
A co z tym suwenirem z pumy?
Jakiej pumy?
No, tej, co ma śnieżnej.
Nie no, przestań już. Proszę was, moi kochani, znajdźcie mi jakiś fajny, ładny, egzotyczny grzyb, żebym miała mieć coś w gablotkach do oglądania.
To szukamy.
O, niech państwo zobaczą. Pierwszej klasy groblak. Przy obecnych cenach dałabym za takiego w warzywniaczku majątek. Piotrze, czy ty masz świadomość, jaka jest teraz inflacja?
Nie.
Aj, Piotruś, Piotruś, ty wyjątkowy grzybiarzu. 4! 4 razy większa niż 2 miesiące temu. Fenomen!
Grzybiarzu, grzybiarzu,
Iwona.
Słucham.
Nie mów słucham.
Ale czemu?
Czy lubisz grzybową?
Ja nie mogę, dziecko. Weź wyjdź na zewnątrz, dotknij grzybni. Ogarnij się. I podążaj za tym głosem.
grzybiarzu, grzybiarzu.
Patrz. To chyba wnętrzak pospolity.
Misiaczku, przecież to jest kania. Przesuń się.
Chytamy.
Teraz, teraz, teraz!
A co tu się wypławia? Biełania grzybów się zachciało. I już dzwonimy do prokuratury.
Dobra, to nie zadzwonię, tylko proszę o ciszę, tak? Halo?
Dobra, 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 odkładamy żarty na bok. Co wy tutaj tak właściwie robicie?
Już tłumaczę. W imieniu Nowodworskiego Komitetu Ochrony Praw Grzybni imienia Piotra Mielnikowa dokonaliśmy obywatelskiego zatrzymania. Że też wam nie wstyd mordować naszych grzybich braci, grzybie siostry i inne osoby grzybowe.
Mu, honor, ojczyzna!
Ojczyzna!
Kotuś, Kotuś, idź, ty się lepiej przejdź.
Nie, no ja?
Ty.
Nie, no nie. Popatrz, on pójdzie.
Tylko policz kroki.
Policzę, policzę.
No.
A co do ciebie, Janku? Całkowicie cię rozumiem. Też kiedyś byłam na twoim miejscu. Ale znalazłam 3 osoby, które kupiły ode mnie grzyby. Ty też musisz znaleźć takie 3 osoby i każda z tych 3 osób następne 3. Wtedy odkryjesz, jak bajeczny jest wolny rynek. Możesz kupić grzyby ode mnie.
Myślicie sobie w tym zaścianku, że to tylko grzyby. Nie jesteście w ogóle open-minded. Ja na przykład właśnie rozmawiałem z Nowodworskim. Powiedział mi, że te grzybki chcą nam przekazać jakąś wiadomość. Sami zobaczcie, jakie to jest piękne.
Iwonka, bo ja przyniosłem Haliny. I Halina mówi, że ona ma swój kantorek. No czy ja też mógłbym mieć?
Piotruś, ale przecież mushroom!